Mam 35 gości, których zaprosiłem tutaj, muzyków, w sensie przyjaciół, bliższych i dalszych. Niektórych poznawałem na przestrzeni lat, niektórych poznałem dopiero w mediach elektronicznych i spotkaliśmy się tak naprawdę w studiu, bądź też dopiero po nagraniu kawałka drogą internetową, na przykład gdy wykonywaliśmy coś na żywo w telewizji. 13 różnych osób miksowało te piosenki i 13 różnych fotografii, to znaczy fotografii różnych autorów wykorzystałem, żeby zobrazować każdą piosenkę. Wygląda to mniej więcej w ten sposób, że tutaj jest na przykład fragment, który mówi o każdym z gości. Dwa słowa napisałem o każdej osobie, która wzięła udział tutaj w nagraniach, a każda piosenka ma swoją osobną stronę, osobną fotografię, która ma jakiś tam sens i fragment tekstu. Na początku napisałem dwa słowa od siebie, a to piękne zdjęcie Wojtka Ciszkiewicza nie z USA, a z Góry Kalwarii. W każdym razie jest to fajnie wydana płyta, jeśli chodzi o formę, z tego jestem bardzo dumny. Muzycznie też jest fajnie zrobiona. Dopasowałem sobie zawodowe swoje ścieżki pod muzykę, żebym mógł ją tworzyć. I to jest tak naprawdę moje chyba największe osiągnięcie, tak mi się wydaje. A co do tej płyty, to tak, produkowałem ją długo i finansowałem ją na połowę, znaczy w połowie z własnych środków, w połowie z akcji crowdfundingowej, którą wystartowałem bodajże przeszło rok temu. I zakończyła się ta akcja sukcesem i zebrałem fundusze na to, żeby to cacuszko wytłoczyć, produkować, zaprojektować, wydrukować i żeby poszło do tych ludzi, którzy wsparli mnie w tej akcji crowdfundingowej. Przy The Voice jakoś sądziłem, że to był mój najlepszy wokalny moment w ogóle. Nie dostałem się do tego Voice'a, prawda? Zaśpiewałem z jakimiś tam dwoma fałszami na dzień dobry, nie przekonałem jurorów. Śmieszna sytuacja jest taka, że 2 dni później wystąpiłem w takim samym programie w Niemczech, znaczy takim programie, gdzie się śpiewa i ewentualnie przychodzi dalej lub też nie. I tam poszło mi idealnie, dostałem 3 głosy na tak i w ogóle standing ovations i to mnie trochę podbudowało wówczas, bo ten The Voice mnie troszeczkę zniszczył, muszę przyznać. Ja byłem przekonany, że to jest dobry moment, w formie wokalnej byłem idealnej, a jednak się nie udało. I taki miałem lekki dołeczek. Pojechałem tam, wróciłem, że tak powiem, do formy i zacząłem pracować dalej. Tak, miałem takie momenty, że myślałem, że to już jest być może to, ale to szło, że tak powiem, własnym torem i własnym trybem. Postanowiłem się z tym w którymś momencie pogodzić i odpuścić. Jest teraz.